Wszyscy w swoim życiu prawdopodobnie mieliśmy momenty, w których nie mieliśmy siły nawet wstać z łóżka. Ja właśnie w takim momencie w swoim życiu jestem, stąd ten filmik, by pokazać Wam, w jaki sposób ja radzę sobie z takimi dołkami. Podstawą każdego sukcesu myślę, że jest plan, dlatego zawsze, gdy czuję się źle, tworzę właśnie taki plan, co mogę zrobić, by w moim życiu było mi lepiej. A jeszcze ważniejszą rzeczą jest to, by faktycznie wprowadzić ten plan w życie. Dobry nastrój, czyli rzeczy takie jak ładny zapach, pozapalane świeczki, czy także muzyka są elementarną rzeczą, dzięki której możemy poczuć się od razu lepiej. Tańcząc, wytwarzamy hormony szczęścia, przez co także w dłuższej perspektywie czujemy się lepiej. Także czysta przestrzeń wokół nas ma bardzo duże znaczenie, także ja od razu zabrałam się jako jedną z pierwszych rzeczy za sprzątanie mojego pokoju. Jestem jedną z osób, które naprawdę nie mogą normalnie funkcjonować, gdy ich przestrzeń jest brudna i tak naprawdę w takim chaosie nie mogę myśleć. Jedną z rzeczy, na które zawsze zwracam uwagę, zawsze gdy w moim pokoju jest bałagan, to od razu wiem, co się dzieje. Zawsze zadaję sobie pytanie, czy na pewno wszystko ze mną ok. Jest to jedna z rzeczy, po których od razu widzę, że coś dzieje się nie tak, jak powinno. To, co wkładam w swoje ciało, także definitywnie ma jedną z największych ról, jeśli chodzi o dobre samopoczucie. A ostatnio zauważyłam, że jedzenie, które spożywam, jest daleko od ideału i każdemu zdarzają się takie dołki. Oczywiście w tym filmiku nie mogło zabraknąć tego, by dbać także o swoje ciało. Dzisiaj będzie mój pierwszy raz właśnie używając takiego depilatora, bo zawsze, tak jak już mogliście wcześniej zauważyć, używałam wosku do depilacji, a dzisiaj właśnie będę depilowała sobie właśnie tym cudeńkiem moje całe nogi, także życzcie mi powodzenia, bo jedyne co mam na ten moment to jest właśnie taka stara instrukcja i trzeba robić to na mokro, więc idę tutaj dodać trochę żelu pod prysznic i wody i zobaczymy, jak to będzie działało.
Jeszcze trochę.
Bardzo strasznie to boli, tym bardziej na rękach. Właśnie skończyłam całe i jak widzicie, mam pełno takich plam na ręce. Z tego, co widziałam na TikToku, to jest to normalne, także brzmi to w taki sposób i jest to takie bolesne. Możemy iść zrobić sobie whole body shower i następne podpunkty z mojej listy.
Od bardzo długiego czasu nie miałam takiego typowego whole body shower, by wyglądał on estetycznie i bym dobrze się w nim czuła.
Właśnie wróciłam z whole body wash i umyłam także moje włosy, które będę zawijała w wałek. A teraz jedną z ostatnich rzeczy na liście rzeczy do zrobienia na dzisiaj będą paznokcie i myślę, że będę szła w coś bardziej takiego eleganckiego, classy, więc myślę, że paznokcie zrobię różowe, a od nóg um, prawdopodobnie czerwone. Także bierzemy się za to i jest już bardzo późna godzina, a jutro muszę bardzo szybko wstać, bo o dziewiątej wyjeżdżam na pewien event, także musimy się zbierać, ponieważ prawie jest północ. A moje ręce dosłownie są takie shiny. Dzisiaj był bardzo długi dzień i także w trakcie tego dnia miałam lekką załamkę z powodu pracy, dlatego też dokończymy dzisiejsze ogarnianie mojego życia także jutro. Także podzieli się to tak na takie dwie części i pewnie Was też przeprowadzę przez mój jutrzejszy dzień rano i przez cały event. Także idziemy robić paznokcie.
Rzeczą, którą uwielbiam robić, gdy mam dołek, jest oglądanie seriali lub filmów z dzieciństwa. Naprawdę pomaga to uwolnić wewnętrzne dziecko i uzyskać prawdziwe szczęście, które miało się, gdy było się dzieckiem. Jeśli chodzi o robienie włosów na wałek, tak jak już wspomniałam we wcześniejszym odcinku, który możecie zobaczyć w karcie, jest to mój ulubiony sposób na włosy. W tym dniu miałam zbyt wysokie oczekiwania co do samej siebie, bo nie wszystko wróciło do normy, dlatego chcę Wam przypomnieć, że powrót do normalności to jest proces, którego nie da się osiągnąć jednym dniem.
Teraz właśnie mamy ranek drugiego dnia i bardzo muszę się śpieszyć, więc tylko przyszłam do Was, żeby zdjąć mój wałek i zobaczyć, jaki będzie rezultat, bo z nim to bardzo różnie wychodzi. I mam nadzieję, że dzisiaj akurat będzie ten dobry dzień, bo naprawdę okoliczności tego wymagają, żeby to dobrze wyglądało. Um.
Nie. Co to ma być? To wygląda, jakby w ogóle nie było jeszcze wyschnięte. Miałam to przez całą noc. Początki są takie fluffy. No te początki są ładne, ale reszta? Zrobię makijaż i wracam do Was, może coś się poprawi. Nie robię kamieniem gua sha, więc włączył się trochę taki mm, self care moment. Włosy wydaje mi się, że są już ok. Jeszcze jak je rozpuszczę, to będzie inaczej, ale no na początku się przestraszyłam i myślałam, że będzie o wiele gorzej. Także kończę gua sha. Nagrywam jeszcze TikToka z moim makijażem. Tutaj możecie zobaczyć moją nazwę na TikToku. Ym, wtedy się ubieram, no i będziemy jechali. Tak wygląda stanowisko mojej pracy, jest trochę messy. E, nie mamy czasu, żeby to wyglądało estetycznie. Dosłownie mam dwie minuty. Dobrze, że miałam przygotowany outfit. Ubieram dzisiaj to z tą torebką i z wysokimi butami i po prostu mam dwie minuty, żeby się ubrać, także odkładam kamerę i widzę się z wami w aucie.
Myślę, że ten event bardzo dużo mi dał, i jak i motywacji, i bardzo myślę, że pomógł mi w takim powrocie do siebie, ponieważ występowało na nim bardzo dużo ambitnych osób.
Braku czasu da się. Naprawdę już dwa tygodnie też się da, więc y, tym bardziej dziękuję Kindze. Da się. Cel nasz jest najważniejszy. Dziękuję. Dziękuję.
Spokojny wieczór jest jedną też z najważniejszych rzeczy. Dzięki niej zawsze mam energię rano, by wstać z łóżka. Konkretna nocna rutyna, jak i poranna są kluczowym elementem. Drugiego dnia byłam jeszcze bardziej zrezygnowana niż pierwszego i nie miałam energii na nic. Na szczęście niewielka muzyczna rutyna poranna i tańczenie do muzyki bardzo mnie rozbudzają i dają mi motywację na nadchodzący dzień. Lecz postanowiłam się bardzo przełamać i pójść na siłownię, tak jak sobie zaplanowałam wcześniej. Gdy z niej wróciłam, kompletnie nie żałowałam, czułam w sobie rozbrajającą mnie energię i czułam się nawet później bardzo dobrze.
Teraz, gdy już tak naprawdę wszystkie takie rozluźniające rzeczy, które bardzo potrzebowałam, są zrobione, zostało mi tylko parę ostatnich rzeczy, a będzie to bardziej w strefie takiego planowania i parę rzeczy, które bym chciała zaplanować i wrócić tak jakby na taki dobry tor, na którym jestem praktycznie zawsze. Jest to siłownia, na której widzieliście, że przed chwilą byłam i właśnie chciałabym bardziej ją rozplanować, ponieważ przez ostatnie dwa miesiące chodziłam bardzo w kratkę na tą siłownię i ogólnie mój ruch i cokolwiek takiego było bardzo ograniczone. Właśnie ostatni raz na siłowni byłam dwa tygodnie temu, a właśnie przed tym razem dwa tygodnie temu nie byłam na siłowni miesiąc, także mega w kratkę i dlatego chciałabym do tego bardziej wrócić i to rozplanować, bo zawsze miałam cel od początku tego roku, by chodzić na siłownię trzy razy w tygodniu, oprócz kiedy mam okres, kiedy mam miesiączkę, to wtedy właśnie robię jakąś jogę, po coś takiego lżejszego. Dlatego chciałabym to rozplanować i właśnie się tym zajmę. Moją kolejną rzeczą, od której bardzo odeszłam, myślę, że przez matury, jest francuski, ponieważ ja uczę się francuskiego sama od jakiegoś roku, ale właśnie przez większość czasu uczyłam się tego francuskiego tylko na Duolingo, więc niezbyt wiele mi to dało, jak możecie się domyślić. A od paru miesięcy zaczęłam uczyć się sama, ale przez ostatnie dwa miesiące także w ogóle, w ogóle nie ruszyłam tego francuskiego, także muszę sobie go zaplanować. I odczułam taką dziwną motywację. I wczorajszy dzień był właśnie taki bardziej, że dopiero się w to wtaczałam i nie byłam taka pewna, czy to wszystko da mi motywację i na dzień wczorajszy nie czułam żadnej praktycznie motywacji do dalszego działania. Tak dzisiaj, gdy wstałam, poszłam na tę siłownię, myślę, że ta siłownia miała bardzo duży wpływ na to, jak się czuję. Em, no i czuję mega motywację, żeby właśnie tak sobie wszystko rozplanować i właśnie do tego francuskiego by się go uczyć. I ostatnią rzeczą, trochę bardziej rozbudowaną, są moje cele na dwa tysiące dwudziesty czwarty, z czego miałam także filmik i robiłam vision board. I właśnie w, tutaj w tym zeszycie mam, y, zapisane sobie, tutaj właśnie już Wam pokazuję, mam sobie rozpisane chyba właśnie na pięciu stronach, ym, dokładnie, co chcę robić w danym kierunku, jeśli chodzi o różne moje cele. Mam dwadzieścia jeden celi na ten rok, które są i tak bardzo mało rozbudowane w samych podpunktach i na przykład gdy mam tutaj w jednym punkcie. Tutaj mam w piątym punkcie hair care, no to właśnie potem, gdy mam to rozpisane, to jest to już bardziej przerażające, bo właśnie jeden punkt ma w sobie jeszcze pięć innych podpunktów, co chcę robić właśnie w tym kierunku. Także chciałabym bardziej do tego wrócić, bo pewnie większość z Was nie oglądała tamtego mojego odcinka, ale właśnie mówiłam wtedy tam, że z każdego z tych punktów będę co tydzień wybierała jeden i realizowała i wtaczała jakby w moją rutynę jeden z nich. A właśnie przez ostatnie dwa miesiące, gdy miałam taki natłok, po prostu myślę, że do tego się przyczyniło bardzo taki koniec szkoły, matury i znalezienie nowej pracy i tak naprawdę myślenie o przyszłości i tym, co chcę robić dalej w życiu. Myślę, że to bardzo się przyczyniło na to, że byłam bardzo zestresowana i nie miałam wręcz czasu na moje cele, których było bardzo dużo i byłam nimi trochę przytłoczona. Ale teraz mamy na to energię i siłę, także wracamy do tego. Także właśnie teraz będę w moim notesie, który jest także planerem, rozplanowywać właśnie te cele na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Właśnie ostatnio przeszłam z takiego komputerowego, iPhone'owego kalendarza, na którym miałam wszystko, do właśnie tego stylu kalendarza, ponieważ myślę, że jedną z rzeczy, która przyczyniła się do tego mojego wypalenia, było właśnie taki natłok tych zadań, bo naprawdę miałam cały kalendarz zajęty i powtarzające się zadania codziennie i myślę, że to bardzo przyczyniło się do mojego wypalenia. Także chciałam spróbować czegoś nowego i wydaje mi się, że to jest takie bardziej feminin. I także mam na każdy dzień, mam na każdy dzień osiem linii, więc nie mogę przesadzić z zadaniami, które sobie robię, <laughs> lecz tutaj, jak już możecie zauważyć, trochę przesadzałam. Em, ale myślę, że to będzie fajny sposób na takie powolne wtoczenie się znowu w ten rytm. Także zabieram się do planowania tego. Uwielbiam się otaczać taką pink, girly estetyką, właśnie taką coquette. Czuję się jak takie słoneczko i jest to naprawdę taka mała rzecz, ale moim zdaniem bardzo dużo dla mnie personalnie ona robi.
Z natury jestem osobą, która jest takim chodzącym słoneczkiem, która myślę, że rozświetla każdemu w moim otoczeniu dzień. I czasami, gdy zagubię to wewnętrzne słońce, to powraca ono do mnie z podwójną siłą.
Dla lekkiej inspiracji muszę się posilić moim vision board, który mam tutaj. Um, wygląda on w taki sposób i jest tu bardzo dużo zdjęć, ponieważ ten, który może mogliście obejrzeć w tym filmiku, ta vision board, którą miałam, którą miałam w dokładnie tym miejscu, gdzie znajduje się teraz szafa, została zdarta, gdy miałam lekkie przemeblowanie w moim pokoju. Ten filmik także możecie obejrzeć tutaj, w tym rogu. Trochę zainspirować tym i ustawić sobie przypomnienie, żeby w ogóle zaglądać na tą playlistę, bo ostatni raz, gdy na nią zaglądałam, to było, gdy ją tworzyłam, także nie chcę, żeby ona była, żeby moje starania poszły na marne, dlatego muszę ją przeglądać co jakiś czas i myślę, że teraz właśnie dodam sobie do niej jakieś takie nowe rzeczy. Minęło tak naprawdę już pół roku, więc sporo czasu od kiedy robiłam tą tablicę i na pewno mam nowe pomysły na swój, swój samorozwój i po prostu chciałabym coś do tego dodać, więc teraz się za to zabierzemy.
W trzecim dniu, czyli tak naprawdę dzisiaj, czuję się o wiele lepiej i widzę znaczącą poprawę w swoim nastroju, tak jak i motywacji. Jest to także moja rada dla Was, by nawet gdy nie odczuwacie tej motywacji i może Wam zabrać to bardzo długo, by wrócić w swój naturalny rytm, warto jest poczekać i dać sobie czas i w końcu wszystko się znormalizuje. Nie jestem Wam nawet w stanie powiedzieć, jak dawno robiłam medytację, a była to kiedyś dla mnie taka bardzo oczywista rzecz, którą zawsze codziennie rano i wieczorem robiłam. Od roku zaprzestałam robienia medytacji. Tak naprawdę nie wiem z jakiego powodu i właśnie to jest też mój znak, by do niej wrócić.
Takim sposobem wszystko z mojej listy zostało odhaczone. Ja czuję się świetnie. Było warto dać sobie czas, by przejść przez te wszystkie kroki i dać sobie czas na tak naprawdę wyzdrowienie. Mam nadzieję, że ten filmik także Wam pomoże, jeśli zmagacie się właśnie z takimi gorszymi okresami. Dajcie znać w komentarzu, czy taki format filmiku Wam się spodobał. I do zobaczenia w następnym odcinku. Buziaki, pa pa!